Cześć, witam was wszystkich serdecznie w moim następnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wypuścimy sobie drób, czyli kury, i damy królikom mieszanki zbożowej. Takie karmienie królików, oczywiście rano. Jest godzina szósta czterdzieści siedem, nie wiem czy widać. No i na pewno nakarmię króliki na zewnątrz, czy w środku. Jak pójdę na zewnątrz, to pierwsze co zrobię, to wypuszczę kury, ponieważ troszkę yy, się drą. Jak widzicie, yy, filmik jest nagrywany z nowym telefonem, więc jakość myślę, że będzie bardzo dobra. To ja nie przedłużam i lecimy do karmienia królików. Zaczniemy od yy, W N. Dużo osób się pyta na live'ach, na live'ach o te W N, jak tam się mają w ogóle. Więc W N-ki wyglądają aktualnie tak. Wszystko jest dobrze z nimi. Łopatkę sobie wezmę. Widzicie, telefon super mega. Ja się nie dziwię, jak ten telefon ma trzy aparaty, więc... A z przodu aparat jest lepszy niż z tyłu w moim poprzednim telefonie. Zamykamy. Teraz pójdziemy do tego samczyka K C. Też tutaj damy troszkę mniej. Dobra. Zamykamy. No i filmik nagrywam w czwartek właśnie rano o tej szóstej pięćdziesiąt już teraz jest. Mm. Wrzucę go, myślę, około godziny dziewiątej trzydzieści, jakoś tak, więc jeszcze dzisiaj sobie go zobaczycie. I dałem wam społeczność, gdzie pisałem, że jeżeli będzie tam rekordowa liczba łapek, no to zrobię dla was poradnik, jak sprawdzić gniazdo u samicy. Łapek jest już pięćdziesiąt osiem, więc do rekordu brakuje, teraz w tej chwili brakuje do rekordu nam e, czternaście łapek.
Pewnie po publikacji tego filmiku będzie się, zmniejszy się ta e, liczba, że będzie mniej brakowało. I bym się nie zdziwił, jakbyśmy dzisiaj wbili ten rekord łapek już. No to dobra, to ja idę teraz nakarmić króliki na zewnątrz i wypuścić kury. Jestem przy kurach na zewnątrz. To są króliki, zaraz im damy jedzenie. Ja wypuszczę kury. Gdzie kury są zamknięte tylko tutaj, w takiej klatce. Coś takiego, tutaj kiedyś miałem bażanty. No tam jest wejście do kurnika. Widzę, że jeszcze jedzonko mają, to jeszcze im nie trzeba dawać. Wodę też mają, więc im jeszcze dzisiaj nie. Zaczniemy może od kalifornijskich. Okej. Ale jakby coś, naprawdę mega polecam ten telefon, mega jakość. Bardzo mi się podoba. No i jest bardzo spoko. Troszkę więcej. Oczywiście jakbyście sobie kupili jakiś lepszy, na przykład z serii Samsung ten S dziesięć, no to jakość byłaby jeszcze większa, nie? Jeszcze lepsza by była. I w ogóle. To ściągniemy z pudełka tą sierść. Się widzę, nazbierało trochę. No. I tak. Jak ten poradnik się pojawi dopiero w przyszłym tygodniu, ponieważ na sobotę, sobotę albo niedzielę bym chciał wrzucić filmik z vloga. No, z wykończenia tamtej klatki. Mm. Czyli po prostu robienie drzwiczek i będzie też oddzielenie później od samic, yy, młodych od samic. No i w ogóle. Tutaj widzicie, są dwa karmidełka, ponieważ no do jednego się nie mieszczą do tego, więc dałem to drugie, ponieważ tutaj jest troszkę za małe. Ale za niedługo będą zmiany, więc tu będą miały duże karmidło, ponieważ młode zostają, matka pójdzie tam, do tamtej dużej klatki. Zresztą zobaczycie, bo tą swoją komorę na górze przedzieliłem na pół. Są dwie osiemdziesiątki teraz, więc teraz się na pewno pomieszczą. Bardzo nie umiem nabrać całej, ukryłem telefon. Tego dam im na dwa razy.
Powinno im to wystarczyć. Królikom na dzisiaj rano. Oczywiście później dostałem jakieś, nie wiem, jakieś ugotowane obierki ziemniaków, marchewki. No i koło piątej, szóstej sianko, które się kończy. Trzeba zakupić. To dobra, teraz zrobię cięcie i sobie przejdę do królików do tej klatki. No i zaczniemy od tej samicy. Przed chwilką wyciągłem jednego martwego. Tutaj leżał. Chciałem pokazywać na filmie. Tylko mówię. Więc powinno mieć ich teraz pięć. Ciekawe dlaczego padł. Może samica wyciągła, albo zimno, bo w sumie dzisiaj w nocy było trochę zimno. Więc też może mógł z wychłodzenia paść. No, to, no nie wiem, nie wiem. Samczyk. Samczyk już nie ma wylinki, już bardzo ładnie wygląda. Czyli mu dam troszkę mniej. A teraz tutaj samca. Troszkę więcej, samczyk duży jest. Teraz samczyk ma wylinkę. To dość mocną. Tu widzę, też ma sierść na tym. Ściągnę mu to. I tak jak mówiłem wcześniej, że tą klatkę podzieliłem na pół. E, tu są też już dwie deski na drzwiczki. Statyw sobie stoi. E, tutaj będzie samica mieszańca tamtych młodych, a tu będzie samica barana. Tutaj te deski będzie trzeba jeszcze pościskać. No i tutaj są drzwiczki już gotowe. Że deski są na drzwiczki już. To myślę, że jutro w piątek zacznę robić tą, do, że skończę. Mam taką nadzieję, że skończę już jutro w piątek. Na, nagram oczywiście tego filmik. No i no. No i wam go wrzucę w sobotę albo w niedzielę. No, teraz młodym. W sobotę was czeka sprzątanko. Całej tak łopatki nie będę miał dać, więc trzeba po trochę ładować, tylko że czy się połowa mi się rozsypie. Sobie dam tak o.
Mógłbym sobie też ten telefon dać na statyw, ale szczerze mi się nie chce. I no tak myślałem, dobra. To dam to po prostu na dwa razy. Się męczyć. To wyciągniemy. No, przesuńcie się. Ach. Zawsze musi wejść do karmidła, bo jest królem, nie? A ja nie mam łopatki. No dobra, macie. Jeszcze nalejemy wody i to będzie tyle w tym filmiku. No to ja sobie pójdę do konewki i za chwilkę się widzimy. A więc zacznę sobie od środka. Tutaj W J S dolejemy, K C dolejemy, samczyk też możemy dolać. A im jeszcze nie trzeba, bo mamy jeszcze połowę poidła. Jak widzicie, też nie zmieniłem na litrowe, bo miały półlitrowe. A jest ich tam dwoje, to zmieniłem na litrowe, żeby po prostu, że jak w półlitrowym po prostu się skończy woda, no to żeby po prostu miały więcej. Zostawię sobie konewkę. Ten filmik będzie, no będzie dwanaście minut, będzie na pewno trwać. Ale to i tak nie jest chyba naj-, najdłuższy na moim kanale. No teraz sobie pójdę do królików jeszcze na zewnątrz. No i już jestem. Najpierw sobie klapki pootwieram. Tutaj w też. Kot Spiderman. Nalejemy. Tutaj zawsze sprawia to kłopot, jak nagrywam, bo ta klatka jest sam jest z góry, więc a jeszcze na końcu tego tygodnia klatka będzie cała zapełniona królikami.
O, mamy pełne. No i taka informacja tylko taką małą podam, ale to dopiero w dalekiej przyszłości. Na wiosnę prawdopodobnie będę malował tą klatkę na brązowo. Drzwiczki też, bo widzicie, drzwiczki są całe z gówna od much i to jest masakra. Mnie to wkurza, bo już to malowałem dwa razy, a dalej to samo. Więc nie chcę i pomaluję to na brązowo. Przynajmniej będzie to mniej widać. No najpierw bym pomalował na czarno. No ale pewnie będę malował na czarno klatki. Dobra. Tutaj, tutaj i tutaj. Tutaj nalejemy i tutaj się pożegnamy. Dobra. Okej, mamy to jeszcze kalifornijskim. Może jeszcze dzisiaj wystawię te kalifornijskie na O L X, na sprzedaż. Zobaczymy. Zresztą jak ktoś mieszka blisko mnie, na Śląsku, okolice Raciborza, no to chce kupić królika kalifornijskiego, no zapraszam. Za niedługo będę miał też na sprzedaż te baranki, ponieważ już tylko jeszcze jednemu nie opadło za bardzo ucho i później będą na sprzedaż. No to co? No to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, suba razem z dzwoneczkiem. I co? Do następnego filmiku, trzymajcie się. No i cześć.